Cześć, z tej strony Gabryś. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecraft, ale nie taki zwykły. Za chwilę zobaczycie. Wejdziemy do nowego świata. I mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No to lecimy. Już trochę nie nagrywałem, bo dwa lata, ale no jestem. Może będę nagrywać, zobaczymy. Widzicie pewnie, że mam wiadro. Tego teraz będziemy iść w, no miejsc-, w pewne miejsce. I będzie tu gdzieś tutaj. W ten wymiar, do którego zaraz wejdziemy, nazywa się Aether. To jest takie niebo. Jak ktoś kiedyś grał w Minecrafta, to na pewno chciał się dostać do tego wymiaru. A teraz można w nim być. Zobaczymy, co tam jest. Poeksplorujemy sobie. Dlatego wchodzimy. No dobra, jesteśmy. Mamy tutaj jakieś rzeczy. Golden Parachute. Okej. Book of Lore. Aha. Tutaj można sobie włożyć rzeczy? Nie, chyba tylko w te z Aetheru. I piszę tutaj, co te przedmioty robią. The best parachute in the Aether. It has twenty use and is made with golden R S. Dobra. Nie wiem, ale to chyba jest taki ten... Jakby taki spadochron trochę. Dobra. Tutaj już jakaś świnia ze skrzydłami. Uuu, trochę tego jest. Ale dobra, na razie sobie zetniemy drzewo. Żeby zdobyć też jakieś narzędzia. Szybko. No ta świnia. Będę miał miecz, to ją... Yy, znaczy, nieważne. Dobra, tutaj szybko sobie zbierzemy. Uuu, co, co tutaj leci? Jakiś wieloryb. Dźwięki wydaje.
Dobra, siekierę sobie zrobimy, żebyśmy mogli więcej tego drewna zebrać. Jak to ładnie wygląda ta siekiera. Ale dobra. Teraz trochę szybciej sobie zbieramy. Tutaj podobno też są jakieś trzy struktury z bossami, ale to nie wiem. Trochę. Zobaczymy. Pochodzimy po tym świecie. Dobra, drewna mamy już wystarczająco. Tutaj sadzonki wypadły. Ale dobra, teraz mamy dużo tego. O. I sobie też zrobimy, nie wiem, kilof na przykład jakiś. Mieczyk. Ps. Pyk. Chociaż tu jest trochę wysoko, dlatego myślę, że sobie wrócimy do tego zwykłego świata i weźmiemy po prostu wodę. E. Tych królików tutaj nie powinno być. Chodź tu. E. O, mam go na głowie. O, fajne, mam wyższy skok. Czy to robi damage z upadku wysokości? Nie. Okej, ale i tak sobie weźmiemy wodę. To się na pewno przyda, ten królik. Ale dobra, wracamy. Mam nadzieję, że jak się przeniesiemy, to on ze mną będzie nadal. Dobra, jest. No tutaj też jest, są. No to co, no to idziemy. Tutaj chmurka jakaś. Okej. O, można tak... Przydatne, przydatne. O! Patrzcie tam. Tam już jest struktura. Idziemy tam.
Lecimy, lecimy. Dobra, tam nie wiem, czy dolecę. O nie, tu tutaj, tutaj strzela. Jak gast. A! Dobra. Musimy uciec. Tutaj jest jakiś slime, który mnie odpycha. Co? Okej, okay, siadłem na nim. Super. Czekajcie chwilę. No dobra. Nieważne. To jest jakieś tornado też. Dobra, wchodzimy do niego. No trochę poleciałem. Zauważyłem. Ale dobra, skoro już jesteśmy w górze, to lecimy sobie do tej struktury. No nie dolecimy. To. O, tu niebieska chmurka odbija, super. Okej, ale tego królika na razie nie będziemy potrzebować, tylko chcę, żeby on zszedł z mojej głowy, ratunku, jak? Jak to zrobić? O, dobra, zszedł. Skrzynka, widzi. Ło, jakie... Tej rzeczy w normalnym świecie się na pewno nie zobaczy. Golden Dart Shooter, okej. Zobaczymy w książce, co są za rzeczy. Na przykład ten ring. Ring where allows you to mine faster. It doesn't last for long, so use this. No, tym jakoś... Można... Ojej, co to jest? Okej. Tym jakoś można było kopać, jeśli... Pewnie jak się połączy, nie wiem, z kilofem to czy coś. To nie wiem jak. Boję się ciebie. Tutaj, o, tutaj jest jakiś coś. Da się to wypić. Dobra, pijemy. O, chyba jakiś... To jest jakiś efekt pozytywny. <clears throat> Blue Moek. Co, co on robi? Nie wiem. No, trzeba będzie sobie zobaczyć, co te rzeczy robią. Ej, co to idzie do mnie? Blokuj to. A, chyba nie idzie. A, dobra. Nieważne.
Gdzie sobie teraz polecimy? Może tam polecimy. Dobra, lecimy. Tutaj jest jakieś czarne tornado. Ale może do niego nie będziemy lecieć. Ty, bo on mnie przyciąga. Ty, jeszcze ten. Chodź tu. No, nie mam łuku żadnego. Nie, da się odbijać te pociski. Warto wiedzieć. Też, też to nie wiem. Woda tutaj normalnie da się wylewać. Ciągle do mnie strzelają. No, tutaj jest coś, co przypomina... Aj, to, to jest... Ty, on mnie strzela. Dobra, chodź tu. Jednego. Nie, dobra, nie. Odwrót, odwrót. Co tu się dzieje? Czemu? Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Nie! Okej. Przeżyliśmy, chociaż nie wiem, czy na pewno. Bo mamy jedno serce. O, dobra. Tam są jakieś ruiny ten. Musimy wrócić. Tylko zebrałbym jeszcze jedzenie jakieś. Bo mamy tak trochę mało H P. I trzeba będzie znaleźć też, gdzie jest ten portal. No dobra. To mamy trochę zadań. To było specjalnie. Hmm. Gdzie my teraz jesteśmy? No, nie wiem, nie wiem. Noc jest na pewno, wiem. O, dobra, jest portal, jest portal. Tutaj już moby są. Tylko nie wiem, czy wchodzić do tego portalu znowu, czy szukać jakiegoś jedzenia. Hmm. Dobra, na chwilę sobie wejdziemy. Jeszcze. Póki jest noc.
Dobra, jesteśmy tutaj. Sobie znowu drewno pokopiemy. Ten slime do mnie idzie. Aha. Dobra, ten zombiak się tutaj dostał. Ale, ale pali się na słońcu. No dobra. Mięsa nie chcę. No nie. Nie no, gdzie on jest? Dobra, poszedł. Mam nadzieję, że tu będzie jakiś też kamień. Żebym sobie zrobił piecyk. Ale zobaczymy. Dobra, zrobimy sobie na początku narzędzia podstawowe. Ups. Dobra, pyk. Pyk. Mamy dziewięć patyków. Dobra. Hmm. Może poszukajmy tego kamienia. Mam nadzieję, że tu będzie kamień, a nie tylko dirt. Czy to jest kamień? Holystone. Zobaczcie, że teraz nie mam już tej książki, gdzie napisane jest, co jest, przez to, że... Co to jest, przez to, że zginąłem, dlatego trzeba będzie... Nie wiem, jakoś patrzę. O, coś tu jest. Ambrosium Shard. Okej. Warto wiedzieć, może to jest jak, nie wiem, jakiś materiał i można z tego zrobić coś. Sprawdzimy sobie. Dobra, dziesięć wystarczy. Wracamy. Okej, teraz zobaczmy, czy da się zrobić z tego coś. Dobra, da się zrobić z tego ten. A tak na przykład. Nie. Tak to nie działa. Niestety. Ale okej, sobie mamy już ten mieczyk. Jeszcze sobie zrobimy pyk siekierę. Tej owcy coś się chyba stało.
O, dobra. Wełna normalnie z niej wypada. Mięsko też, to jest najważniejsze. Dajcie mi jeszcze jedną owcę na łóżko. Chociaż w sumie to chyba nie ma nocy, to nieważne. No. Wygląda na to, że chyba nie. Dobra, dawajcie mi tą owcę. I tak można sobie łóżko zrobić. Skyrod bed. Czyli to nie jest zwyczajne łóżko. Ale możemy sobie tutaj checkpointa ustawić. Ustawić sobie. Teraz zrobimy sobie piecyk. Pyk, da się. I czy da się to przepalić? Nie. Hmm. No to sobie przepalimy mięso. Mam nadzieję, że tu jest węgiel czy coś takiego. Chociaż w sumie... A to co to jest? To jest po prostu jakieś inne drzewo. Dobra, fajnie. Sobie drewnem będziemy przepalać. Więc spoko. Teraz będziemy musieli, o nie, uważać. Nie chcę się z tą bić. Na razie. Dobra, dawajcie mi to. Mamy steka. Yy... Other dirt. Piękny dirt. Tylko jak my się tam dostaniemy, skoro nie mamy nic teraz. Hmm. Może tutaj te króliki będą. Zobaczymy. Dobra, trzeba przepalić więcej jedzenia. Chodź tutaj. Chodź tu. Dobra, dało się. Świniak. Dobra.
He. Dobra, może w tym zwyczajnym świecie będą króliki te latające, to sobie weźmiemy. Dobra, jest. Mamy. Mamy go. Teraz będziemy mogli sobie latać nim. No dobra. Yy, no i co? No i teraz czekamy, aż nam się to przepali. Nie będziemy tego wszystkiego przepalać, bo mi się nie chce czekać. Jeszcze tylko to sobie przepalimy. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Pyk, bierzemy sobie to i to. No i co? No i lecimy gdzieś. E, co to tam jest? Się tam chyba utknęło. Lecimy. No ten wieloryb chyba utknął. Chyba tak nie powinno być. Chyba pomogę ci. Jakoś cię uwolnię. No tutaj w liściach utknął. Ratunku. U, sorry. No, no nie wiem, no. Po prostu utknął. Chyba go nie wyciągnę. Dobra, idziemy szukać kolejnych rzeczy. Jakichś struktur czy coś. Tam jest to czarne tornado. Nie. A, to co to jest? Pyk. Dobra, mamy Zanite Gemstone, nie wiem, co to jest. Czy z tego da się, nie wiem, coś skraftować? Zobaczymy. Nie, nie to. O, da się, dobrze. Biorę mieczyk.
Dobry mieczyk. Lecimy. O nie. Tutaj znowu ten ptak jest. Nie. Nie. A, to co to? Case with ball. Blue. Czy to jest ta niebieska chmura, która odbija? Tak, lecimy stąd. Nie! Nie mogę lecieć! Ci mi lecieć! Ratunku! Eee! Nie! Czekamy tutaj, aż ten przez... efekt przestanie działać. O nie, on tutaj jest! O nie! Chowaj się. Dobra, przestał działać. Uciekamy. Ty, królika nie mamy. Królika nie mamy. Dobra, idziemy. Idziemy na niego. Idziemy na niego! Padaj tam. O nie. Uciekaj. Nie, jeszcze nie, jeść chyba nie trzeba. Zaraz sobie zjemy. Uciekamy stąd. Musimy iść gdzieś indziej. Nie. No nie. Co teraz zrobię? Może się podbudujemy. Oby wystarczyło bloków. Idziemy na górę. Skąd ja mam ten glowstone? Dobra, nieważne. Udało się. Idziemy się bić. Daj mi coś. Pyk. Ha, to z niego wypada ten. Ten, dobra. Tylko no teraz nie mam nic zbytnio. Żeby nie poletnął tutaj. Jagódki. Jagódki. O, jak się szybko je je. Super, super.
Dobra, ile tego będzie? Dużo. O nie, jak ja teraz spadnę. Dobra. Udało się jakoś. Uważaj, żeby nie spaść. Trzeba uważać. To, to co to jest to? Nie? Jak się przytrzymuje shift, to można się uchronić przed tym lataniem. Nie, nie, to jest śliskie, to jest śliskie. No i blok poleciał. Okej, jest kolejny. Nie strzela. Chodź tu. Nie chcę ciebie ściąść. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Gdzie, gdzie ty lecisz? Gdzie my lecimy? Nie! Uff. Wpadliśmy do wody. Dobra. Ale w tym filmiku to chyba by było na tyle. Może zrobię jeszcze jakąś drugą część z tego. Pozwiedzamy sobie więcej z tego wymiaru, bo jeszcze bardzo dużo zostało. No. I przypominam o subskrypcji, łapce w górę. No i... No i co? No to pa!